Jest sobota, 31 lipca. Uroczystość świętego Ignacego Loyoli. Zaproś świętego Ignacego, aby towarzyszył ci w tej modlitwie. Był znanym specjalistą w rozeznawaniu duchowym, dlatego może ci pomóc rozpoznać, jaką wskazówką dla twojego życia są wypowiedziane dziś słowa Jezusa. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Wielkie tłumy szły za Jezusem, a On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju.
Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Słuchając Jezusa, można odnieść wrażenie, że warunki, aby być Jego uczniem, są prawie nie do zrealizowania. Mogą więc rodzić się wątpliwości, o co chodzi. Czy bycie uczniem Jezusa to odwrócenie się od relacji z drugim człowiekiem? To skazywanie się na życie w cierpieniu i pozbycie wszystkiego, co nas cieszy? Jak w Tobie pracują słowa wypowiedziane przez Jezusa? Bycie uczniem Jezusa to styl życia, którego centrum jest Jego Ojciec. To skierowanie swoich myśli, serca i życia w kierunku źródła i pozwolenie, aby ono na ciebie oddziaływało. To zwrot ku obfitości. Uznanie Boga za centrum naszego życia to otwarcie się na przepływ Jego bezwarunkowej miłości w stosunku do siebie samego, drugiego człowieka oraz wszystkich spraw i rzeczy, które nas otaczają.
Jezus zachęca, by nasz kierunek działania był osadzony w realiach. Można kręcić się wokół siebie, swoich wyobrażeń, jakiejś sprawy, drugiej osoby, jak na orbicie zbudowanej z zasługiwania czy zdobywania. Można też zmienić kierunek i otworzyć się na przyjmowanie. Słuchając ponownie fragmentu Ewangelii, zobacz, wokół kogo lub czego kręci się Twoje życie.
Wielkie tłumy szły za Jezusem, a On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Jezus jest zainteresowany, co lub kogo wybierasz za centrum swojego życia, gdyż to oddziałuje na ciebie najbardziej. Jeśli chcesz, możesz Go poprosić, aby to On był twoim centrum.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.